Dobra, to schować, to wypierdolić, to jest w walizce już. Teraz jeszcze to zaraz.
Zobaczyłem ten basenik zajebisty.
Jaki basen?
No tam jest tutaj, no, tam jest taki.
A. Dobra.
No to ten, to idę sobie teraz do kibla.
Składam sprzęt. Na razie nie jest potrzebny.
O kurde!
Co?
No chodź.
Boję się. Kurwa.
No Maciek poleciał ostro.
Czekaj, co on tu robi, kurwa? On miał być tam.
Ale co on ogólnie zrobił?
Co?
Obsrał całą wannę.
No kurwa, co za rak. Matko bosko. Do kibla daleko. Jebana klapa jest przyklejona. Skurwysyny.
I jak ja mam się tutaj umyć?
W basenie.
To zobacz, czy ma puls. Tak jak wtedy.
Sam se zobacz. Ja składam sprzęt.
Jak to się patrzy?
Co ty wyczyniasz?
No, zabrałem go na łóżko, żeby ten... Ale no, ta ręka mu się wygięła. No i zobacz puls mu, bo ja nie umiem.
Jezus. Żyję, no ale tak minimalnie. Trudno.
Dobra, będzie to zlizywał potem, nie obchodzi mnie to.
Albo gramy w marynarzyka, kto będzie to sprzątał.
<laughs> A teraz niech se tu leży, bo nie wiem.
A czekaj, kurwa, zdejmuj go, on jest obsrany na tym łóżku do chuja, zdejmuj.
Trudno, tak będzie leżał, przeżyje. O, dobra. Wstawiłem go.
Daj mu butlę z tlenem jakąś, na pewno mamy.
Dobra, na pewno przeżyje.
No dobra. Skoro tak myślisz.
Nie no dobra, musimy go stąd zabrać, bo coś mu się stanie.
Jak wyschnie, to go wezmę.
Maciek?
Utopił się?
Czekaj, nim tam rzuciłem do góry.
O Jezu, ale on... Czkawkę.
Czekaj, tutaj jest jego pokój. Z tym jednym łóżkiem. Weź go tu wpierdol.
Dobra. Wrzucam.
Przepraszam tam państwa najmocniej. Dobra, to jest tutaj.
Czemu on akurat obstał to znowu, no? Dopiero co tam był.
A few inches later.
Tak, muszę spakować ten sprzęt i...
O Jezu.
Dobra, to ja, można wynosić.
Maciek. Co, Maćka?
Nie. Taką kutry.
No. Dobra.
Ja pierdolę.
Maciek, Maciek. Przesuń się.
Co? Mam pomysł. Ty się suń. Masz kluczyki od jego samochodu? Może?
Co?
Masz kluczyki od jego samochodu? Może?
Co z jego samochodu?
Kluczyki.
A gdzie jest samochód?
No i chuj go strzelił.
Ktoś mu może zarąbał.
Ja chciałem nasrać na fotel.
To poszukamy go.
Czekaj, kurwa, nie zaciągnął ręcznego, debil.
Gdy siedzę sobie w kiblu, spuszczone gacie mam. Zamykam sobie wtedy oczy, obmyślam nowy plan. Tysiące mam pomysłów, gdy siedzę sobie tam. Wybiorę tylko jeden z nich, najlepszy będzie plan. Obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan, wtedy kiedy sram. Obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan, wtedy kiedy sram. Choć zapach jakiś dziwny i deska twarda jest, to wcale mi to nie przeszkadza tu siedzieć, tylko chcę. Pomysły coraz lepsze do głowy wchodzą mi.